Może nie jest to taki piasek pustynny, piękny, żółty, ale piasek będzie jakby bohaterem następnej próby. I teraz z piaskiem jaki jest problem, jak podejrzewasz?
Myślę, że z piaskiem jest ten problem, że, że jest sypki.
Co się dzieje z naszym pięknym samochodem?
Wiesz co, przed chwilą zjeżdżałem tutaj po piasku i spowalniało mnie.
Piasek jest wredny dlaczego? Po pierwsze strasznie obciąża samochód, bo on się zakopuje. Dlatego na piasek wjeżdżamy z włączonym,
Reduktorem.
jaki zdolny uczeń. Żeby poprawić jego możliwości wykopania się albo ograniczyć szansę na to, że się za szybko zakopie, co jeszcze można wykombinować oprócz reduktora, włączenia trybu na piasek?
Chyba się wykażę, bo słyszałem o tym, że można w takich okolicznościach spuścić nieco powietrza z opon.
Podejrzewasz, że w kołach masz ile?
Dwa i pół.
O ile spuścić, żeby było bezpiecznie, spuśćmy przynajmniej o połowę. Bo ryzyko jest takie, że jak spuścisz za bardzo, to w momencie, kiedy skręcasz albo będzie jakieś obciążenie, opona może ci zejść z felgi, będzie takie psi.
Mhm. Mhm.
Nam się to wczoraj zdarzyło. I teraz dlaczego to działa? Po prostu opona z niższym ciśnieniem lepiej się odkształca, powiększa się jej troszkę taka powierzchnia styku, dzięki czemu no po prostu tak jakbyś chodził, nie wiem, na nartach po śniegu, a nie w butach.
Nie jestem w stanie wyczuć odpowiedniej prędkości do tych warunków, czyli po prostu no, kilka razy zakopałem samochód, bo wjeżdżałem zbyt bojaźliwie, z drugiej strony jak wjeżdżałem zbyt ostro, to wyrzucało mnie, nie byłem w stanie kontrolować yy, dokładnie kierunku, promieniu skrętu i tak dalej, więc e, to, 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 to jest ten właśnie taki trudny balans, żeby nie było ani za wolno, ani za szybko. Myślę, że z tym na tym etapie mam największy problem. Kurczę, nie było to łatwe, ale cieszę się tym bardziej, że się udało.
Podczas tego naszego szkolenia chcielibyśmy też Ci pokazać różne akcesoria offroadowe.
Mhm.
To jest przykład i czy wiesz, co to jest?
No wiem, bo już mi powiedziałeś, <laughs> więc wiem, że to jest trap.
Ja używam je głównie na rajdzie, ale to nie jest ich główne zastosowanie, bo one przydają się w wielu warunkach terenowych, jak na przykład na piasku, żeby pokonać jakieś rowy.
Mhm.
Także to jest taka, można powiedzieć, moja prawa ręka i nawet mam takie hasło, że po trapach do celu, bo układając trapy zawsze jesteś w stanie dojechać tam, gdzie chcesz i często bez wklejenia samochodu.
Dobra. Okej.
Myślisz, że byłbyś w stanie przejechać ten rów bez y, użycia trap?
Nie, no nie ma szans.
Czyli jednak widzisz, że to działa.
Nie, to działa, to działa.
Chyba że chcesz spróbować bez podkładania spróbować.
Wiesz, jakoś dziwnie akurat tym razem nie mam, nie mam na to ochoty. Więc w takich sytuacjach warto mieć te trapy i warto mieć też pilota.
No, pilot w offroadzie jest chyba najważniejszy jednak.
No. To nie jest tak, że muszę trapy wozić ze sobą za każdym razem, ale są sytuacje, w których są niezbędne.
Tak, trapy dobrze mieć, bo w sumie nigdy nie wiesz, co cię spotka. I często jest tak, że brakuje właśnie czegoś, żeby podłożyć pod koła. Można kombinować jakieś, wiesz, kłaść kłody drzewa czy coś, ale fajnie to mieć.
To co, wrzucam je do bagażnika, tak?
Jeszcze ci się dzisiaj przydadzą.
Aha. Te niespodzianki. Ostatecznie jednak zawsze dochodzi do momentu, w którym kierowca się zakopie. Jeżeli kierowca nigdy się nie zakopał, to znaczy, że nie jeździł po terenie. No więc mnie też się to udało. No i w tym momencie okazuje się, że, że samochód też ma jakieś ograniczenia, bo jeżeli e, kierowca jest dostatecznie zdeterminowany, to ostatecznie położy go na brzuchu i tak było w moim przypadku.
Jak się cieszę!
Tak, ja wiem.
Cały dzień na to czekałem. Tutaj mam dla ciebie przyrządy ratunkowe.
Aha.
Także teraz y, będzie trzeba podkopać te koła łopatką, y, tak, żeby można było włożyć trapy.
Podkopać jeszcze, czy tak wystarczy?
Powinno wystarczyć.
Dobra, i tą samą operację powtarzałem przy każdym, <laughs> przy każdym kole.
Razy cztery. <laughs>
Myślę, że to jest rzecz, że jeżeli naprawdę wyjeżdżamy z miasta i chcemy zjechać sobie w teren, no to są takie rzeczy, które naprawdę bardzo, bardzo warto mieć przy sobie.
Cztery trapy podłożone.
Tak jest.
I co, myślisz, że wyjedzie?
No wiesz co, wydaje mi się, że zrobiłem dokładnie tak, jak mówiłeś, żeby zrobić, więc zakładam, że tak. O. No coś tak nie idzie mi chyba, panie instruktorze.
E, problem mamy taki, że dosyć mocno, tak bardzo mocno się zakopaliśmy i <laughs> no, no nie chciałem tego tak podkreślać, no.
Ja się zakopałem. Nazywajmy rzeczy po imieniu.
Ale zakopaliśmy się bardzo mocno na tym piasku, na tyle, że koła w sumie wiszą trochę w powietrzu. Siedzimy na tym brzuchu i trapy podłożone pod koła Tak, no nie może ich chwycić jakoś.
No to co? E, idę po ciągnik?
E, to jest sposób w offroadzie i jest takie powiedzenie, że im auto bardziej terenowe, tym dalej trzeba iść po ciągnik.
No nie, nie widzę tu żadnych zabudowań, to mnie trochę martwi.
E, e, <laughs> ale my jesteśmy ambitni, my sobie sami poradzimy.
To znaczy?
To znaczy mamy jeszcze pewne akcesorium, którego ci jeszcze nie pokazywaliśmy, czyli high lifta. Jest to taki lewarek przeznaczony do offroadu. Tym podnosi się właśnie terenówki w terenie, w ciężkich warunkach, po to, żeby właśnie wrzucić na przykład trapa pod koło. To wyjedziesz bez problemu, przynajmniej e, tak powinno być. <laughs> Do tego będziemy dążyć, żeby...
Okej, i do tego będziemy dążyli. To znaczy zakopałem tak bardzo, że on siadł na brzuchu w tym momencie.
Tak, w tym momencie siedzisz na brzuchu, koła się kręcą w powietrzu tak naprawdę i nic więcej się nie dzieje. Teraz jak opuścimy go, to koło stanie fizycznie na twardym podłożu.
Dokładnie.
I teoretycznie powinniśmy dać radę wyjechać, ale to jeszcze trzeba powtórzyć tę operację na innych kołach, bo to...
Na wszystkich robimy co, co...
No, myślę, że minimum na dwóch, ale na wszystkich byłoby najbezpieczniej.
No to chyba tak zrobimy, co?
Myślę, że tak.
Woo! No, pięknie. To jest niesamowicie satysfakcjonujące doświadczenie, jak człowiek się czegoś uczy i w pewnym momencie odkrywa, że jednak się nauczył. Także udało się wyjechać, użycie trapów. A dziękuję.